Cześć, dzień dobry drogi widzu. Dzisiaj chcę Ci opowiedzieć, jak dojść do dwudziestu tysięcy przychodów pasywnie, sprzedając kursy online. E, I ja takie rzeczy robiłem wielokrotnie gdzieś u klientów, ale stwierdziłem, że mimo wszystko ten proces się wysypuje w jakim, po jakimś czasie, ponieważ po kilku miesiącach klienci często zmieniają nurt, zmieniają kierunek, w którym podążają ze swoim biznesem, albo czegoś nie dowożą po własnej stronie. Nie po mojej agencyjnej, tylko po ich stronie. Więc w tym roku, dwa tysiące dwudziestym trzecim, postanowiłem, że idę bardzo mocno w swoje produkty, w swoje własne produkty i chcę sprzedawać swoje rzeczy, skupić się na tym, a taka cała obsługa klientów agencyjna będzie, oczywiście będzie dalej robiona, ale na dalszym planie, nie będzie już tak dużym priorytetem, jak było obecnie, bo na przykład w dwudziestym drugim roku spory przychód uzyskaliśmy z samego success fee, czyli przychodu, e, przychodów klientów na sprzedaży takich kursów i powiem Ci, jak ja to robię. Po pierwsze, wdrażam dwa lejki. Kojarzycie pewnie ten lejek Tripwire, gdzie reklamy są kierowane na tani produkt, a następnie jest dosprzedawany upsell. To ja troszeczkę ten lejek rozbudowałem i zautomatyzowałem w taki sposób, że najpierw jest bramka mailowa, czyli najpierw generuję ruch różnymi moimi aktywnościami w internecie, czyli jest YouTube, jest blog, jest jakiś LinkedIn i to mi wszystko generuje mm, maile do klientów. Pasywnie sobie kapie, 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 kapie. Ludzie się zapisują i dopiero wtedy widzą propozycję taniego produktu w postaci takiej one-time offer, czyli jednorazowej oferty, która jest aktywna przez piętnaście minut. Dopiero kiedy chcą dokupić sobie ten produkt, wyskakuje sobie upsell, aby zwiększyć wartość zamówienia. Także tak to wygląda. I słuchajcie, e, i, i kolejnym krokiem będzie dobudowywanie one-time offer dwa po zapłaceniu zamówienia i tak dalej, i tak dalej. Cały czas będę to w jakiś sposób rozszerzał, aby podnosić wartość koszyka, bo to jest niezmiernie ważne, żeby użytkownicy zostawiali w tym moim koszyku jak najwięcej pieniędzy już na starcie. Wtedy będzie mi się dużo przyjemniej, prościej skalowało ten biznes reklamami płatnymi. I słuchajcie, e, i to jest taki mój trzon, ja już to zbudowałem, to już działa, e, ludzie codziennie kupują jednorazowe oferty. Na razie mam problem trochę z upsellami, nie wiem, czy nie przesadziłem z ceną, ale mimo wszystko kupujecie też te upselle, tylko ten procent konwersji jest na razie niezadowalający dla mnie. Ale na razie wszystko testuję na ruchu organicznym, ponieważ mam w miarę spore zasięgi darmowe, bezpłatne, tak, zbudowane przez lata.
Kolejny lejek, który wdrażam i tak naprawdę będzie już aktywny za dwa tygodnie od publikacji tego filmu, jest webinar z playbacku, czyli nagrywam szkolenie, automatyczny webinar, spinam wszystko w narzędziu EverWebinar i puszczam duży ruch reklamowy. Rozdzielę sobie tam dwa lejki, żeby mierzyć działania płatne i organiczne i będę, to będą identyczne dwa lejki autowebinarowe, tylko chcę zobaczyć, ile generuje mi przychodu mój ruch organiczny, darmowy oraz ile daje mi ruch płatny. Jak to sobie ze wszystko fajnie połączę i zepnę, będziemy, myślę, mogli powiedzieć o przyzwoitym zwrocie R O A S na poziomie tam, e, kilkukrotności tego, co zainwestujemy w adsy, czyli po prostu w reklamy płatne. I ten ruch wtedy będziemy pozyskiwać bardzo mocno reklamą i bardzo tutaj też z, z działania zintensyfikowane, e, po prostu tworząc regularnie bezpłatny content. I celem moim jest tak, żeby zbudować sobie totalną pasywkę, gdzie ja nie zaglądam do tego, e, mój wspólnik będzie zarządzał adsami, ja tam nie będę zaglądał, co, co dwa, trzy miesiące nagram jakieś nowe kreacje reklamowe, ale generalnie, żeby to było totalnie bezobsługowe, bo ja nie chcę się tym zajmować, nie mam czasu, wolę, e, zająć się moją grupą mentoringową, jakimiś takimi konsultacjami jeden na jeden i to wszystko u mnie się spina, fajnie działa, tak? E, a te tematy, e, które mogę sobie skalować kursami totalnie na automacie, chcę sobie zbudować zarówno ten tripwire, rozszerzyć, rozpędzić go, e, pobierając najpierw maile z lead magnetów oraz pozyskując maile za pomocą EverWebinaru. I słuchajcie, e, sprawa jest taka. E, musisz zbudować dużo treści wokół swojej marki, a następnie dostosować personalizowane lead magnety odpowiadające tej treści. Czyli jak ktoś nagrywa film, jak zarabiać na YouTube, no to możesz dać jakiś dodatkowy poradnik, jak zwiększyć zarobki na YouTube w którymś tam roku czy coś. Żeby to było dostosowane do treści i wtedy każdego dnia będą sobie skapywać nowe osoby do lejka. Od razu po zapisie na stronie podziękowania kierujemy na One Time Offer, czyli tą stronę z zegarkiem, jednorazowa oferta i to musi być tani produkt. U mnie on obecnie kosztuje trzydzieści dziewięć. Być może pomyślę o zwiększeniu tej ceny do sześćdziesiąt siedem, ale na razie nie mam zdania. Jeszcze nie podjąłem decyzji, co w tym kierunku zrobię. Na razie się to sprzedaje każdego dnia. Miałem jeden dzień przez ostatni miesiąc, gdzie ten produkt się nie sprzedał, tak to codziennie się sprzedaje bardzo fajnie. Dzisiaj też wpadł upsell za dwieście sześćdziesiąt siedem, czyli to się kręci, to ma jakąś już trakcję. Ja już to zwalidowałem.
Kolejnym teraz krokiem będzie dokończyć lejek EverWebinar, czyli zautomatyzowany webinar. I tam oprócz tego, że robię ten automatyczny webinar i tam będę generować sprzedaż, to zrobię też indywidualne okienka sprzedażowe dla każdego użytkownika, który się zapisał do, do, tam, do danej grupy. Jak ja tego wszystkiego dokonam? Za pomocą narzędzia BeTimes, które potrafi w sposób spersonalizowany zrobić tak zwany deadline funnel, gdzie będziemy sobie mierzyli zegarki na stronach landing page oraz na stronach mailowych i będziemy dzięki temu podnosić sobie przychody. Dobrze? Czyli każda osoba, niezależnie w której godzinie, którego dnia się zapisze, będzie miała swoje indywidualne okienko sprzedażowe, które potrwa pięć dni. Rozumiemy się? Czyli przez pięć dni będę komunikację mailową kierował, będą ludzie trafiać na stronę sprzedażową, ofertową i to wszystko będzie się samo napędzać adsami i zasięgami organicznymi z mojej marki. Dzięki temu ja zeskaluję sobie te produkty cyfrowe do fajnych tam pułapów i będę mógł z powrotem bardzo mocno zająć się rozwijaniem tego segmentu agencyjnego. Bardzo dużo ostatnio szkolę indywidualnie i też grupowo i zachęcam Cię, żeby zapisać się do mnie na mentoring. W zależności jak często spotykać się chcesz na tym mentoringu, te koszty zaczynają się już od tysiąca złotych netto miesięcznie do dwóch i pół tysiąca, jeżeli ta częstotliwość musi być u Ciebie większa, bo mam różnych klientów, tak? Zazwyczaj od tysiąca do trzech tysięcy ci klienci mentoringowi co miesiąc mi płacą. Minimalny okres współpracy ja przewiduję na około sześć miesięcy, ale będą przypadki, kiedy macie już te biznesy w miarę rozwinięte i uwiniemy się w cztery miesiące, więc musisz mieć taką świadomość, że ja nie przyjmuję na projekty jednorazowe. Wszystko sobie spinam w narzędziu EasyCart, tam mi pobiera subskrypcje, abonamenty i to jest kolejny segment, gdzie ja działam bezobsługowo. Mi nie zależy budować biznesu konsultacyjnego w momencie, kiedy ja muszę o wszystko zadbać. Bo u mnie godzinka konsultacji tam koło siedmiu stówek kosztuje netto, tam wychodzi osiemset sześćdziesiąt jeden brutto. I jak ja bym miał za to osiemset złotych pilnować każdego dnia, kto powinien teraz zapłacić, a kto nie powinien, to to by mi się wysypało. Tak? To by nie działało, <laughs> bo bym codziennie był zajęty księgowością, pierdołami, zamiast robić biznes. Dlatego wszystko, co ja spinam, staram się budować w sposób automatyczny. W tej chwili wdrażam też system fakturownia, aby spiąć totalnym automatem wszystkie moje projekty, aby faktury wystawiały się bez mojej tutaj obsługi. Dzięki temu pójdę kolejny krok dalej. Nie będę czasu tracił na fakturowanie, na inne pierdoły, tylko znowu będę mógł się zająć biznesem i rozwijaniem tego biznesu w, w kilku segmentach.
Jeśli chodzi o te kursy online, bardzo jestem pozytywnie zaskoczony. Wszystko zmierza w dobrym kierunku i te projekty, które tak naprawdę nie za bardzo istniały jeszcze rok temu, dzisiaj w ciągu, w ciągu jednego kwartału, no teraz już drugi kwartał leci, zrobimy naprawdę dużą rzecz. Zrobiliśmy naprawdę dużo, zwalidowaliśmy pomysłów. Moja marka osobista jest już rzeczywiście silna. Ludzie, ludzie mi ufają, idą za mną, kupują moje produkty, kupują moje usługi, polecają mnie innym, więc to wszystko fajnie już, już wygląda i zwalidowałem sobie kilka nowych ścieżek rozwoju, gdzie ja nie muszę bezpośrednio świadczyć usług. A jeszcze w dwa tysiące drugim, dwa tysiące dwudziestym drugim oczywiście, dziewięćdziesiąt procent biznesu to były e, usługi, tak? Czyli non-stop praca z ludźmi. A to nie sprawia mi aż takiej frajdy, ponieważ ja chcę być właścicielem firmy, a nie jej pracownikiem. Oczywiście mam zespół, który wszystko fajnie spina, zarządza, ogarnia, no ale mimo wszystko są problemy ludzkie i ta cała odpowiedzialność zawsze przechodzi na mnie jako właściciela firmy. Jak ktoś coś zawali w zespole, to ostatecznie ja się mierzę z tymi problemami, a nie ta osoba z zespołu, bo jako właściciel muszę tą odpowiedzialność na siebie brać. Czyli jeżeli chcesz osiągnąć dochód pasywny ze sprzedaży kursów, polecam Ci zrobić lejek Tripwire, ale nie taki tradycyjny, gdzie dodajesz do koszyka produkt, wpisujesz maila, bo zmniejszysz w sposób znaczny prędkość budowania bazy mailingowej. Skieruj ruch na darmowy lead magnet, a cały, cały ten backend tego Twojego lejka możesz w każdej kolejnej kampanii sobie montować. Bez względu na to, co udostępniasz, tworzysz nowy lead magnet, jakąś konsultację, cokolwiek robisz, w tej chwili masz backend. I na tym backendzie możesz zarabiać już pieniądze bez względu na to, kiedy go promujesz, więc tak to fajnie wygląda. I co jeśli chodzi o ten lejek EverWebinar? Tutaj tak naprawdę to jest dla mnie nowe środowisko, które będę wdrażał pewnie u wielu klientów, ale mm, to jest moje nowe doświadczenie i chcę zobaczyć, jaką konwersję można wycisnąć, dając naprawdę wartościową, merytoryczną prezentację. Zarówno w komunikacji mailowej, jak i w komunikacji sprzedażowej, w landing page'ach i reklamach będę bardzo dużo opowiadał historii. Na prezentacji webinarowej również nie będę minutę o sobie mówił, tylko postaram się przeciągnąć ten fragment i w sposób ciekawy opowiedzieć o swoim życiu, aby ludzie identyfikowali się ze mną, że mają tak jak, że mieli i mają tak jak ja kiedyś miałem, że jestem zwykłym człowiekiem, zwykłym przedsiębiorcą, który zaczynał z niczym, nie miał tradycji biznesowych, w rodzinie nikt nie był w stanie pomóc, musiałem sobie sam zapracować, sam się nauczyć, sam doświadczyć.
E, więc jak ludzie się zidentyfikują, zaczną mi bardziej ufać, będę dla nich bardziej wiarygodny i będą bardziej chłonąć każde moje słowo. Więc w momencie, kiedy przejdę już do tej merytoryki o YouTubie, bo to będzie kurs o YouTubie, to mm, zwiększę sobie konwersję sprzedażową po prostu, a cena tego kursu też nie będzie jakaś wygórowana. To będzie pewnie pięćset złotych, maksymalnie siedemset. I ludzie będą sobie z tego EverWebinar kupować w sposób zautomatyzowany. Polecam śledzić moje media, bo będzie się działo bardzo dużo, bardzo intensywnie pracuję. W tym roku naprawdę, jak zawsze zapieprzałem, to teraz zapierdalam. E, naprawdę jest ciężko, ale wiem, że jak już to wszystko wyprowadzę do końca lata do sensownego poziomu i poukładam te elementy, te klocki, to to będzie dla mnie pracować na automacie bez żadnego, bez żadnej obsługi. Co jakiś czas nagram nowe kreacje reklamowe, ale to sobie będzie w internecie żyło, procentowało i generowało sprzedaż dla mojego biznesu. Pozdrawiam Cię serdecznie. Jeżeli chcesz się umówić do mnie na konsultację, mentoring, cokolwiek, wejdź na stronę darmowa rozmowa kropka p l lub zadzwoń do mnie bezpośrednio na sześć zero dwa siedem dwa siedem dwa sześć trzy. Pozdrawiam serdecznie, cześć.